Już tłumaczę. Na bieżąco będę tłumaczył. Neopoland. Wszystkie ogólnie dziki jadą tutaj. I to i dołączy jeszcze haker. Do nich dołączy jeszcze Pro Account. Twierdza Is. Twierdza Is. Dojedź do nas. Powiedziałem twój nick. To jest to, środek.
Jadę, jadę.
Reszta jedzie miastem tutaj. Tutaj.
Mamy od razu na drugą stronę przejechać.
Dziki tutaj dojeżdżają na razie.
Miasto.
Tutaj. Na naszą część. Czekają, jak te czołgi zaczną ich bić w plecy.
Nie za blisko. Nie za blisko, dwie arty mają. A, pro, no.
Dzikami dość agresywnie, prawda? Nie możemy grać, jakbyśmy się bali.
Tutaj też agresja w bok, nie? Żeby wprost był.
Tak, bardzo... Nie, tutaj jest full agresja. Macie od razu mieć bicie na nich.
Okej.
Wymiatacz, możesz podjechać delikatnie. Delikatnie, jeżeli nie masz przestrzału. Nie za mocno, tam jest STRV, tu jest STRV! Tu jest STRV jak coś. Haker musi dojechać do lewej strony, bić te chieftainy. Haker do lewej musi dojechać.
Chieftain przejeżdża.
No, chieftain przyjeżdża. O, od lewej, moi drodzy, troszkę bardziej od lewej, troszkę bardziej od lewej. Wymiatacz na Opoland, bardziej od lewej. Zabijemy te chieftainy w ten sposób.
Zwalajcie tutaj się.
Rozumiem. Super konkurami podjeżdżajcie, super konkurami podjeżdżajcie. Ale bardziej tutaj.
Medy są przed nami.
Medy w mieście mają, medy mają w mieście.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Super konkurery jadą tutaj, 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 tutaj.
Cztery medy są.
No przed nami zostajemy przed koniami.
Dobrze, to teraz tak.
My tymi ciężkimi nie mamy bicia na środek.
Wiem, wy odpuśćcie, odpuśćcie na razie, uspokójcie grę, uspokójcie grę, wycofajcie się za budynki, są bezpiecznie, okej? Nie ryzykujcie głupio, mamy wszystko pod kontrolą, powoli. Najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, to stracić HP głupio, tak jak ja. <laughs> Arta mnie bije, kurna.
Arta.
Twierdza, musisz się schować za budynek. Schowajcie za budynek.
Light na dobiciu.
Dobrze.
907.
Super konkurory muszą podjeżdżać stopniowo. Lightem, tylko tak, Rumcajs, poczekaj, Rumcajs, poczekaj. Poczekaj, Rumcajs, poczekaj. Na resztę. Jedźcie w miarę razem. W miarę oczywiście, tak? W miarę możliwości. Twierdzę, co powiedziałem tobie?
Tak.
Miałeś być za budynkiem, co robisz na szczerym polu? No, Poland, bardziej.
No, fajnie.
Ale twierdzę, co robisz? Za budynek! No, za budynek! Cholera jasna. I do lewej strony macie dojechać. Ej, do lewej mańki. Do mnie! Ale tak Neo, co robisz?
Arta KD.
Wmiatacz, ale nie jedź bokiem.
Tam co? Ja...
Macie być tu bezpiecznie. Dojechać.
Tak, jesteśmy w krosie, stąd i te medy tu wciąż są, wiesz?
Super konkurory go! Ej, mieliście dojechać i ruszyć. Neo, co robisz? Nie rozumiem cię, Neo. Naprawdę próbowałbym dużo, ale nie wiem. No kurna, nie, no nie mam pojęcia, o co chodzi z tobą. Jak można nie rozumieć prostej komendy?
Wy tu macie bić tych, ej, jak coś. Tu.
Daj na dobicie.
Jeden będzie musiał patrzeć na przód, słuchajcie.
Do tyłu, do tyłu, ja się ruszę do przodu.
Jeden stąd widzi to. Dwóch bije tych w bok. Proste? Rozumiecie? Czyli jeden super konkurent patrzy na to. Medy wyjeżdżają. Medy. Macie tam dużo ciężkich. Zasłaniajcie się tylko troszkę, okej?
907, 1500.
Zasłaniajcie się.
Noksy do przodu weź.
Konkurory, bicie macie mieć. Konkurory, bicie. Konkurory, bicie.
907.
Twierdza, bij. Dojedź, wmiatać, wmiatać, dojedź, wmiatać, dojedź. Haker, mocno, haker, teraz idziemy, bo oni ruszają stąd. Oni jadą po nasze ciężki, do przodu, twierdza, jedź. Ale nie uciekaj do bitwy. Tu jest bitwa, twierdza, co robisz? Super konkurory, skończcie to. Jartę tam szukajcie. Nie bójcie się, tak gracie, jakbyście naprawdę nie mieli w ogóle odwagi w sobie. Ruszajcie! Zabijcie te super konkurory!
Jest na środku.
Ej, tu jest jeden tylko med.
Haker! Chieftaina, dawaj!
Jedź po streeta, Hany. Jedź po streeta szybko. Hany, nie skręcaj. Za dużo was tu. Hany, streeta zobacz.
Wiem, tylko
Bo ja się ruszyć nie mogę.
Kończę.
Ale za długo ten
Sorry.
Szukaj, Marta, Arty.
No jest ten street, Marta.
Nie, a jest.
Za długo.
No niestety. Neopoland. Bardzo słaba bitwa, bardzo słaba. Nie wiedziałeś w ogóle, co się dzieje. Tak patrzyłem. Zagubiony.
No dokładnie.
Bez pomysłu na grę. Bardziej w tą stronę. Light, passive. Tutaj STRV z superkonkurami. 1,7 środek. Oczywiście tutaj. Ja będę bardziej tutaj. Tutaj ustawione są dwie WZ-y. Tutaj jest ustawiony obiekt 430U. Tutaj dwie WZ-y. Reszta czołgów w lesie. Wszystko jasne? Spoko?
Tak jest.
Super.
Nie pikujcie dwie arty.
Chyba wiem, kogo będą bić.
Marta, to miałaś wykryć. Powiedziałem odtąd dotąd. Jedzie kołowiec. Kołowiec. No, coś jakoś. Pięknie, bardzo ładnie.
Spota.
Team WZ-kami bardziej tutaj macie być bez spota. Ej, Fizyk z Gladiator będziecie wykryci zaraz.
No, Arto, musisz robić takie strzały, to są chieftainy.
Nie trafił.
No, zaraz jak mnie Arty dwie trafią, to ja poczuję to. Lightem musi zająć pasywa.
Jedna 140 tu jest.
Piernicze.
No nie, stary, no co ty? No jak, kurna. Kołowce musisz zrotować i trzymać lasek, bo przegraliśmy bitwę.
Już jadę.
Kurna, no.
Pestol to jest heal.
Okej, no trudno.
Spota mam.
Dojedź tymi dwoma WZ-ami. Tutaj, tylko przy linii. Kołowcem ciśnij, a wyraszujecie powoli, powoli. Powoli podjeżdżacie, tylko jeszcze niech te dwie WZ-y dojadą.
Cały czas mam spota.
Dobrze. Rumcejs, ty z tym lightem sobie tam walczą spokojnie. Kupuj czas, kupuj czas, kupuj czas.
A dokąd z tym kołowcem?
Dobra, macie, kasujecie to, macie pechy mieć, ej, pechy.
Uuu.
No, więcej, więcej, więcej. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo.
Street 907.
Ja tu spota przy linii dostałem.
Arta KD.
Serio, nie zszedł ani jeden light?
Będziecie wybici zaraz, dobra. Zbierzcie ciężkie, 277 przodem i go. Ale przodem 277 i WZ.
Tu coś jedzie.
Dobrze, jedźcie 277 przodem z perką, które nie. Go. Go, bo was wybiją Artą.
Arta KD.
Artę jeszcze zaraz stracimy. Jest Super Conqueror. Ale nie snajpcie w niego jakoś bardzo głupio, nie. Jak widzicie, tylko wieżę. Jedźcie dalej. Po prostu. Ale tym Super Conquerorem nie będziesz miał przestrzału, tak będąc tak daleko, na pewno. Nox, musisz agresywnie grać, bo ja zbieram i robię wszystko, aby nasi w lesie nie zbierali za bardzo. Ale jak ja zginę, to zaraz będzie też lipa, bo ja cały czas zbieram, a ty powinieneś ich bić w tym czasie, bo ja jestem bity przez 3 czołgi.
Ja mam. Dobra, dobra. Jeszcze podchodzę, tylko że ja mam Amoraka rozwalonego.
15 sekund.
Okej. Ale nie panikuj.
EBR zjechał.
Panika też nie wygra.
Arta KD.
Okej.
Streetem EBR-a masz.
240 jadą.
Eber jedzie po light.
Streetem przymierz w kołowca.
Tego konia.
Ber.
Kurwa.
Jedź, jedź! Zabijcie konia, jedźcie, bo nas wybombią. No i kurde. Dzięki, Dżendżek.
Ja ci mówiłem, Multi, że nie mamy czołgów na
Nie. To nie jest tak, że my nie mieliśmy czołgów. My to przegraliśmy na skilla. Zobacz, jak oni strzelają. Widziałeś, jak oni strzelają? My mieliśmy wykrytego kołowca i lighta.
No też.
Nikt nie zginął. Po prostu są lepsi na strzelanie. No gorzej strzelacie, no to jest fakt.
Dwie arty, trzy lighty, zobaczcie, jaki team ma. Tak, dupę dostał.
Wymiatacz.
No.
Lodówki brakło, no nie? <laughs>
Nie.
Nie, nie o to chodzi. Przegraliśmy to typowo przez strzelanie.
Ja też dwie zmisowałem.
Po to się bierze tyle czołgów do lasu, żebyście trafiali. Jeżeli nie trafiliście, no to tylko możecie być sami sobie winni.
Nie wiesz, o co chodzi, Multi wczoraj tak dla beki tutaj lodówkę wziąłem na tą mapę, nie?
Mhm.
Ponad 5K nastrzelałem.
Bardzo ładnie. No ale na przykład tutaj bym uważał, że byś mało zrobił, bo by ci od razu wykryli tym kołowcem. Widziałeś, jak on wjechał?
No.
Też szkoda, że tak Nemo spłynąłeś, no tym lightem trochę tak
Wiem, sorry.
słabo. Troszkę za szybko. Ja nie mogę zakładać, że w pierwszej minucie stracę lighta od razu. Kurde, ale oni mają fajny skład. Chieftain 907. No, to jest bardzo fajny trening dla nas, na pewno. Bardzo ładnie, że mamy okazję się z nimi zmierzyć, poćwiczyć. Arcioszko, ustaw się tutaj, bardzo bezpiecznie, tam głęboko przykampiony. Tutaj wyślijcie dwa super konkurory, ok? Tutaj wyżej, żeby one trzymały tą flankę. Reszta od razu jedzie tutaj. Kołowcem agresywnie chcę, żebyś podświetlił to. Podświetliła. Chyba tak, Marta? Ok. Marta, podświetl to wszystko, bardzo agresywnie. Lightem pojedź na środek tutaj. Uważaj, żeby kowiet ci nie wykrył, bo spłyniesz. No i medami oczywiście podjeżdżamy tutaj. STRV gdzieś w tym miejscu.
Aurora mnie wywaliło.
Słucham?
Mhm.
Konia wywaliło.
Aurora wywaliło.
<laughs> No to co mam powiedzieć?
Często go wywala, tak powiem.
Kogo?
Hakera.
No to po co go bierzesz?
Nie.
Zhakowali go.
Nie, nie wywala hakera często.
Często.
Trudno, no dobra, no co pan powiedzieć. Marta, ale pamiętaj, że musisz wykryć to, bo inaczej jest koniec. Okej, ale tak nie, tak nie, Marta, trochę za bardzo, to jest za bardzo, to tak nie, tak nie, tak nie, tak nie.
Chieftainy są.
Wystarczy tu zawrócić.
Ale to i tak bym nie wyspotowała tutaj.
Medy.
No. Tymi czołgami dojedźcie
Oni puszują te dwa konie. Snajpcie, jeśli możecie.
tutaj.
Lajcik.
430 snajpcie w lighta. Tutaj 430 U1, niech dojedzie do mnie, jeden niech to trzyma. Musicie wlać się po medy. Musicie się wlać po medy tym, co tu macie.
Macie tutaj przewagę chwilową, musicie to wykorzystać.
907 będą bić.
Nalot KD. Ale lipa straszna. Co tam się stało? Nikt nic nie mówi, wszyscy giną. What the fuck?
Coś oni za dużo wiedzą chyba. Co robimy?
Nie.
No zrobili raz jedną stroną, co mieli wiedzieć.
Zobacz, że no, Marta od razu zginęła. Haker nie wczytał się do bitwy, no to już mieliśmy 3 na...
Nie da tej mapy się grać bez medów też. Nie ma szans.
Nieprawda. Nie ma ani dzików, nic nie ma. Oni są bardzo dobrym klanem i mają czołgi. My nie mamy czołgów i nie możemy grać na 140, bo to jest od razu skazane na porażkę, ale nie możemy też grać w 13. No niestety, no. To nie jest ten poziom. Ale zawsze jest to lekcja. Nie ma co płakać. To nie znaczy, że jesteśmy do dupy. Po prostu są klan lepszy i gorszy. Nie z każdym można wygrywać. Szturmujemy od razu tędy. Streetem jesteś tutaj. Tutaj kołowiec, tutaj light w krzaki. Na snajpę ustawiam się tylko ja, baczatem.
Nie masz kołowca.
Tutaj się ustaw na wsparcie.
Nie masz kołowca.
Dobra, to ja świecę lewą batem.
No, wyspotowali nas. Hewiki. Ej, co jest?
Szybko.
Dobra, tu mamy 277, tu jakieś hateki idą.
Jedziemy w ciemno hewikami, czy latarece slipa?
Tak, musicie. Boże, Nemo, trzecia bitwa.
Ale wy jeździcie na skałę. Co wy robicie? I zobaczcie, jak teraz rozbiliście się w ogóle, nie?
Przodem ciężki, nie 430. Przodem ciężki. Od razu zajmijcie tę pozycję tutaj. Nie jedźcie tam tylko. Tutaj niech pojedzie trzech. Najszybszy. Tutaj musicie przyjąć tę pozycję i tu się dostać do tego. To jest jakby centrum. Tędy podjeżdżajcie skałami. Nie jedźcie tędy. Skałami bardziej. Fajnie się jedzie skałami.
Dobra, cofam tutaj batem, bo już jadą po mnie.
Okej. Pod STRV wyciągaj pode mnie.
No ja.
Arta KD.
Ale musicie trzymać tempo.
Mogli mi wjechać.
Musicie tu pojechać. Musicie jechać tymi skałami. Nie śpij, kolego. Nie śpij. Śpisz, wiesz?
No ja taka dostałem, muszę naprawić.
STRV pomożesz batem?
Już nie trafiłem, czekaj.
Teraz schowałbym się. A light mnie widzi, na środku jest.
Change i schowaj się już, bo
Ale musicie wjechać w to! Musicie w to wjechać! Dlaczego się czaicie? Nie, moi drodzy, powiedziałem wyraźnie chyba. Wydaje mi się wyraźnie.
Ja na permie stoję, ej.
Moglibyście zrobić szturm, wjechać im w bok? O to chodzi w tej taktyce. Tylko taka gra wygra.
Streetem osłonisz mnie tutaj?
Dlaczego wy jesteście tak z tyłu niektórzy?
No to już.
Mhm.
Osłoń mnie.
Oni tu, podjedźcie, bo oni nas farmią na dojeździe.
Ja go nie widzę.
Nie widzisz go?
Nie, nie widzę go. Jest za górką.
Dobra, to spierdzielam stąd. Okej. Ładuję batem. Wychodzi wyżej, 907. Streetem.
A light jedzie na mnie.
Oni stąd nas zwykle pojechali. Ciemno jechaliśmy.
Grałem się ma wariat. Zobacz, czy da się to wyciągnąć na zieleń, jak w całokształcie jest z WM.
Tu snajper założyli stąd. Tu był cross stąd.
W co iść tak dużo pytań, a tak mało odpowiedzi.
Tu nasi za defensywą.
Rudy 102 Maciek. Pozdro 5 złotych.
No jest ogarnięty klan, no co? Mam taktyki, wiedzą jak się zachować.
Ale no bo jak ty znowu zginąłeś za darmo? Na pierwsze minuty nawet.
Ja nie wiem.
Jak to? A spot był?
Wtedy wiedziałem, ale teraz nie wiem, ja dostałem...
No spota miałeś czy nie?
Dostałem spota po pierwszym strzale, znaczy oni we mnie strzelili, dopiero wtedy dostałem spota.
Przecież liczy się, że możesz dostać spota i wycofać wcześniej.
Tak, ale nie spodziewałem się, dopiero wjechałem do krzaków. Nawet stałem przed krzakami.
W ogóle On cię ze środka skontrował? Ze środka cię skontrował chyba, tak?
Chyba tak, ale...
Ale zobacz, oni nawet nie mieli kołowca.
No właśnie, dlatego się dziwię.
No i
Dlatego się dziwię, że...
On wjechał tu bez spota w ogóle, nie? Tu powinien przecież na dojeździe dostać spota tym lightem. Źle wychyliłeś.
Ja muszę sobie zobaczyć, jak on to pojechał, bo aż sam jestem ciekawy.
No tylko powinieneś na dojeździe wykryć.
Nic się nie stało, moi drodzy. Bardzo dobrze to pokazuje, że musicie robić czołgi koniecznie. Na szczęście macie ten plus, że w klanie jest dużo rezerw i <clears throat> możecie sobie te czołgi robić. Koniecznie wbijajcie, słuchajcie, nie jakieś tam teraz super konkurory, one już i tak są troszkę, no, na tym poziomie, co my gramy akurat tutaj, no już nie są takie mocne.
Nie wiem, tu myśmy... Nikt nie strzelał tu jak jechaliście, no. Ja z tyłu zostałem, bo na perłę mnie trzymali.
Musicie koniecznie robić STRV chociaż, kołowce, lighty, bo jak widzicie, gra idzie w stronę szybkich pojazdów i jak oglądaliście finały, może, może nie, to możecie zauważyć, że nie bierze się raczej już pojazdów wolnych. Nawet Chieftainy mają być takim troszeczkę podobieństwem do 907. Chodzi o to, żeby ta szybkość była w składzie. I granie na Super Conqueror bardzo nas osłabia, to samo granie na Jakieś tam nie wiadomo jakie wynalazki. No tempo jest bardzo ważne i musicie niestety te STRV robić chociaż, bo one pozwolą w jakiś sposób zabezpieczyć się przed tymi kołowcami. One są najlepsze do strzelania w kołowce jednak, bo no, bardzo często strzelają bardzo celnie. Rozumiecie chyba mnie, o co chodzi, prawda?
A dziki też do robienia też?
Dziki też przydają się, nawet Fame na Himmelsdorfie gra na dziki, tylko z dzikami jest ten problem, że dzik jest bardzo losowy.
Multi.
Ja je stosuję w takich bitwach, gdzie właśnie musimy zrobić szybko jakiś ruch, żeby nie przegrać przez brak maszyn. I jakby nadrabiam w ten sposób, jeżeli mamy ich trzy, nie zawsze to wystarczy. Też warto, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest kołowca, mieć lighta jakiegoś, jak się umie grać tym oczywiście. Streety.